O, i to jest ten majątek?
Raczej tak.
Może zapytamy tę panią, gdzie był.
Tu, to jest ten budynek, tam gdzie ja mieszkam. A tam dalej to, to mieszkał właśnie Tony Halik.
Mhm. Szukamy kogoś, kto pamięta cokolwiek o Tonym.
Wie pani, jest tam pan, z, z, nie z tej strony, tylko z drugiej strony mieszka pan Libert. To może on będzie coś wiedział, bo on jest starszy pan, już po sześćdziesiątce to może tak się bardziej orientuje, nie?
Już! Cóż kojarzę, on po świecie jeździł, tak? Po świecie jeździł, to myśleli. Z taką panią.
Z panią Elżbietą Dzikowską.
No, pójdziesz! Powinien pamiętać, sąsiad tam mieszka, Moryc. Prosto. Drugie mieszkanie.
Moryc? On już zmarł, on nie żyje.
Tony Halik, N B C News, Mexico City.
Dzień dobry Państwu. Na zimowe dni mała niespodzianka. Ale o tym potem.
Nazywam się Bogusław Łukwiński, z zawodu jestem nauczycielem historii, a z zamiłowania pasjonatem małych ojczyzn, regionalistą. Tony Halik w Żabinach. Dla mnie, pewnie i dla większości mieszkańców Żabin, pojawił się kilkanaście lat temu, kiedy szkoła podstawowa w Żabinach szukała patronu dla swojej placówki. Kolega mój Jan Sokołowski, który był wtedy inspektorem do spraw oświaty w Urzędzie Gminy Rybno, powiedział o tym, że tu w ruinach majątku, dawnego majątku Żabiny, w okresie przedwojennym żył Tony Halik. Ten właśnie Tony Halik, którego znamy z telewizji.
Tony Halik. Mówi wam coś to nazwisko?
Repo- nie reporterem, jak to się nazywa? Yy, dziennikarzem.
I podróżnikiem.
A jak ten program, który prowadził w telewizji, to jak się nazywał? Jaki miał tytuł ten program? Dobrze, no.
I warzywa.
Nie, Wanilia.
Wanilia.
Pieprz i wanilia. Pieprz i wanilia. A gdzie mieszkał Tony Halik? Tony Halik. No, gdzie mieszkał? No.
Pamiętacie?
Tony Halik nie został patronem szkoły, w ogóle nie wzięto go pod uwagę, bo pamięć chyba była zbyt mała. W szkole patronują mistrzowie olimpijscy. Wykonałem taką tablicę pamiątkową, która jest w centrum wsi, taki tryptyk. Na jednej z części jest krótka informacja na temat właśnie Tony'ego Halika w Żabinach.
A jak się mówi na tą część Żabin, gdzie są te mm, pomniki przyrody, te drzewa takie piękne, wysokie? Często mówią, ktoś tam mieszka, no, na dawnym ma majątku. Przecież jego rodzice posiadali majątek, tak? Tak czy nie? I co?
Dziewczyny zapomniały. Zapomniały.
Urodził się o, o piątej rano, dwudziestego czwartego stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku w Toruniu. Dlaczego tego też nie wiem. <laughs> Trzeba by było się bardziej wtajemniczyć. Tu mamy taką mieszkankę, ale nie wiem, czy ona by chciała jeszcze też porozmawiać, bo starsza pani przyszło, och, już przekroczyła dziewięćdziesiątkę, więc może, może, ale nie.
Może go znała.
No na pewno, bo to jest mieszkanka, cały czas tutaj mieszka w Żabinach. Na pewno go znała.
Dzień dobry. My chcia- chciałyśmy do pani Dorotki.
Dzień dobry.
Tak? To proszę, proszę, wchodźcie. Dorota! Chodź, no do ciebie jest pani dyrektor.
Nic nie zbroiła, nie.
Nic nie zbroiłaś bodaj.
Tutaj wyszło między wierszami, że pani prababcia, pani mama, tak? Jest najstarszą mieszkanką tutaj, która mogłaby znać.
Nie, a teraz to już babcia nie jest w stanie, żeby udzielić jakiejkolwiek informacji, bo już jest, no już pamięć się nie szwankuje. Przykro mi bardzo. Coś tam słyszała, opowiadała, no ale mówię, no nie jestem w stanie nic powiedzieć. Nie interesowało to, to może można tak powiedzieć, nie? Przykro mi bardzo, ale dziewięćdziesiąt trzy lata miała trzeciego.
Dorota, a jakbyście poszli jeszcze do pana Kaczorka?
Byłyśmy... A gdzie pan Kaczorek?
Koło remizy. On ma osiemdziesiąt przeszło. Tu później jest Rulka też, później Grosz jest przecież.
Mhm. Mhm.
Też jest na rogu tamten.
To jednak będziemy musiały przejść na drugą stronę. My tu idziemy do pana z zapytaniem, z prośbą.
Dobry. Dzień dobry. O Tony'ego Halika.
Oto niego Halika.
Tak.
Tu tablica jest taka piękna wypisana. Tam i pod tym daszkiem jego. Na tej tablicy, no nie?
Żabiny siedem wieków.
O, siódmy wiek historii, o tutaj też jest.
Znane osoby związane z historią Żabin.
Tony Halik. To to on jest, no nie?
Właściwie Mieczysław Sędzimir Antoni Halik. W Żabinach Tony Halik spędził dzieciństwo i wczesną młodość. Jego rodzice Zbigniew i Helena przed tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim rokiem zakupili dwustudziesięciohektarowy majątek ziemski Żabiny.
No, czyli to nie był z pokolenia na pokolenie, tylko zakupiony.
Majątek prawdopodobnie przeszedł we władanie rodziny Halików po roku tysiąc dziewięćset dwudziestym. Wtedy to ziemia działdowska dostała się na mocy decyzji traktatu wersalskiego Polsce i administracja polska przejęła ten teren w styczniu tysiąc dziewięćset dwudziestego i poprzednim właścicielem majątku była pani, która z pochodzenia Niemka, i ona pozbyła się tego majątku, a nabyli to właśnie rodzice Tony'ego Halika, czyli Zbigniew i Helena. To około dwieście dziesięć hektarów, w tym sto osiemdziesiąt kilka hektarów ziemi ornej, cztery hektary wód, hektar lasu. No, niewielki majątek, niewielki majątek, ale jednak wymagający sporej ilości zatrudnionych w nim pracowników, aby można było go w owych czasach odpowiednio utrzymać i żeby on właśnie odpowiednio funkcjonował i przynosił dochód.
Te informacje, które mam, to yy, mam je z gazet yy, przedwojennych. I znalazłem w gazetach yy, przedwojennych również informację o Tonim Haliku jako młodym człowieku, że interesował się sportem, na pewno. Ja zaraz pani tutaj pokażę taki swój na Facebooku. Mogę gdzieś to wcisnąć? Taki kącik prasowy. To jest, są, to są wycinki z gazet dotyczące Rybna i okolic Rybna, gminy Rybno. Zebrałem tego około tam dwóch tysięcy ta, takich informacji, które dotyczą tychże miejscowości. I prowadzę to do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Pokazują, wie pani, jak ja to przeczytałem, to taki obraz miałem życia na przełomie dziewiętnastego dwudziestego wieku na tych terenach niesamowity. A przy okazji mówię, dojechałem do, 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 do Żabin i w Żabinach no, patrzę, jest Toni Halik, rok trzydziesty ósmy, to będzie chyba lipiec, jeszcze gdzie ten lipiec, o maj, o, mamy już Halika tu, tu. Żabiny. W niedzielę dziewiętnastego czerwca staraniem tutejszego zarządu miejscowych organizacji oraz kierownictwa Szkoły Podstawowej w Żabinach w osobie pana kierownika Pola i nauczyciela Leśniewskiego odbyła się uroczystość Oraz zakończenie roku szkolnego przy współudziale uczniów siedmiooddziałowej szkoły. Po nabożeństwie śpiewano Boże Coś Polskie, w kościele w tym samym porządku ruszono do Żabin. Kierownikiem pochodu był pan Sokulski. Następnie odbyła się defilada przed przedstawicielami wojska i rządu. Po defiladzie był wspólny obiad składający się ze smacznej grochówki mięsa, który dał na własny koszt komitet pochodu. O godzinie trzeciej odbyły się na boisku zawody kolarskie. Bieg na sto metrów, skoki, strzelanie i loteria. Na trasie Żabiny-Uzdowo, to jest Uzdowo oddalone tutaj o dziesięć kilometrów, wygrał Kornacki z Wielkiej Turzy, drugi był Halik z Żabin, <laughs> trzeci Bertmański. Po śmierci ojca pana Halika tu w dalszym ciągu mieszkała jego, jego mama, chociaż majątek prawdopodobnie był przepisany na Toniego Halika.
Majątek był według mojej wiedzy w posiadaniu rodziny Halików do około roku tysiąc dziewięćset czterdziestego. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym, pierwszego września miejscowy Zeltschutz wykonał rysunek wszystkich zabudowań na terenie Żabin i właścicielem majątku zapisano Mieczysława Halika, czyli Antoniego czy Tony'ego Halika. Sam Tony Halik napisał w swojej książce opisującej podróż jeepem do Alaski, że nauczył się strzelać z bata od woźniców. Właśnie z tych z Żabin. Nie pisał, że z Żabin, ale gdzież mógł się nauczyć, jak rodzinny majątek to Żabiny.
Dzień
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień
dobry.
Dzień dobry.
dobry. Ja słabo słyszący.
Szukam osób, które znały Toniego Halika. Tu mieszkał w tym majątku kiedyś ten podróżnik sławny.
Ja nie mogę sobie jakoś nic skojarzyć. Ja od urodzenia tu jestem, od trzydziestego siódmego roku. Tego nazwiska, tego nazwiska, no.
A to on już się wyprowadził.
Wiem to od Jana Sokołowskiego, którego dziadek, Józef Sokołowski, korespondował z Tony Halikiem. Dziadek zmarł w latach siedemdziesiątych. Janek jest w moim wieku, to w związku z tym, kiedy dowiadywał się od dziadka właśnie o Tony Haliku, miał kilka lat, może nie, niespełna dziesięć. I właśnie opowiadał mu dziadek o takim bardzo kolorowym człowieku, który chodził razem z nim do szkoły. Prawdopodobnie również byli razem w Wehrmachcie. Wiadomo również, że Tony Halik korespondował jeszcze z dwójką innych mieszkańców Żabin. Było to małżeństwo Jan Morenc i, i Halina Morenc. Jan Morenc był przez wiele, wiele lat listonoszem, a ja mieszkałem jako dziecko, młodzieniec w sąsiednich Koszulewach i to taka barwna bardzo osoba. Obydwoje, Jan Morenc i Halina, także chodzili z Tony Halikiem do szkoły. No niestety Ostatnią osobą, która zmarła z tej trójki, była Halina Morenc kilka lat temu. Niestety już nie, jej nie zapytamy. Natomiast no, nie, niestety nie zachowały się żadne z tych listów. Jan Sokołowski próbował coś odnaleźć, ale niestety no, też już nie mógł zapytać swojego dziadka dokładnie, jak to było z tym, z tym Tony Halikiem. Opowiadał mi, jak Jan Morenc wspominał, że Tony Halik narozrabiał w Wehrmachcie, a potem uciekł tam, gdzie pieprz rośnie. To taki właśnie był jego taki żartobliwy komentarz do osobowości Tony'ego Halika.
Jeszcze przez wiele tygodni, proszę Państwa, będziemy podróżować między wieloma wyspami bardzo egzotycznymi. Każda wyspa ma swój specjalny krój stworzony przez naturę i każda z nich ma swój sekret. My będziemy starać się dla Państwa znaleźć i pokazać te sekrety.
A przede wszystkim Tony Halik rzeczy, które były trudne, potrafił przemilczeć lub konfabulować. Robił to niezwykle sugestywnie i wspaniale się tego słuchało, wspaniale się oglądało to, co nakręcił, sfotografował Tony Halik. Jeżeli chodzi o talent reporterski, to naprawdę wielki szacunek dla, dla umiejętności przekazu, zainteresowania odbiorcy tym, co ciekawe. No cóż miał powiedzieć, że w Żabinach było ciężko, nie wiem, że tutaj właśnie jego ojciec popełnił samobójstwo. Samobójstwo w owych czasach to ogromny dyshonor dla rodziny i w takim małym szczególnie środowisku, właśnie jak Żabiny, to on nie był dobrze postrzegany i pewnie czuł Tony Halik to piętno, kiedy był w Żabinach. Pisze o tym biograf Tony'ego Halika, Mirosław Wlekły, w biografii Tu byłem. Jest taki trop, że ojciec popełnił samobójstwo pod wpływem zdrady swojej żony, a gospodarstwem zajmował się właśnie Antoni Mieczysław Sędzimir, o czym sam, sam Antoni Halik nigdy specjalnie nie wspominał i tym się, tym się nie chwalił. Różne sprzeczne informacje też miały miejsce, jeżeli chodzi o pisanie Tony'ego Halika na listę, Volkslistę do trzeciej grupy Eigendeutsch. Też o tym jak gdyby nie wspominał. Wlekły pisze, że miało to miejsce po to, żeby utrzymać we władaniu majątek, żeby Niemcy go nie skonfiskowali, ten majątek Żabiny. Pojawia się również w literaturze informacja, że po to, żeby nie stracić zakładu fotograficznego, który jest, był w generalnej guberni należący do, do rodziny Halików. W każdym bądź razie Tony Halik znalazł się na Volksliście i w związku z tym został wcielony do Wehrmachtu.
Dzień dobry. Czy mogę podejść, czy piesek ugryzie? Poszukuję osób, które pamiętają jeszcze może Tony Halika.
Nie, naprawdę niech pani mnie nie pyta, bo nic pani nie powiem. Ta stara generacja już wymarła. Nie bardzo ktoś tam już pamiętał o nim.
I jeszcze mam informację na, na temat właśnie Tony'ego Halika od mojego e, przyjaciela Michała Wiśniewskiego, który jako adept e, Szkoły Morskiej płynął na darze młodzieży dookoła świata w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt siedem osiemdziesiąt osiem i płynął wtedy Tony Halik właśnie w swoim, w swoim rejsie i, i opowiadał o, o tym, że bardzo dużo z Tonym Halikiem rozmawiał, a szczególnie kiedy się dowiedział, że pochodzi właśnie z okolic Żabin, bo, bo Michał Wiśniewski pochodzi z Hartowca, bardzo blisko, więc Żabin. Na początku Michał opowiadał, że był troszeczkę taki zażenowany, że tu ma krajana, ale później w czasie tych kolejnych wieczorów wyprawy bardzo dużo z nim, z nim rozmawiał. Niestety Michała już nie możemy o to zapytać, bo zmarł w grudniu na COVID.
Zjawił się gdzieś w latach siedemdziesiątych w Rybnie. Był w Rybnie w urzędzie gminy i go tam spotkano nawet, to, to, bo to jest takie, takie dziwne odczucie, prawda? W telewizji ci pokazują przez tyle lat i raptem idziesz korytarzem i widzisz człowieka, znasz go, nie? I tak się stało, że pracownik urzędu gminy zobaczył, powiedział: dzień dobry, ja pana znam, <laughs> tak? No a to był właśnie, właśnie Tony Halik, a po co on tutaj przyjechał, jakie, jaki był cel jego wizyty, no to trudno mi jest powiedzieć.
Z tego co wiadomo, to chyba w ogóle się nie pojawił. Elżbieta Dzikowska wiedziała o jego przeszłości, wiedziała o tym, co wydarzyło się w Żabinach i namawiała go, aby, aby przyjechać. Natomiast no, prawdopodobnie nie był w ogóle. Tony Halik sławny stał się dopiero w latach osiemdziesiątych poprzez programy, które realizował z Elżbietą Dzikowską. Wcześniej był Klub Sześciu Kontynentów, ale to tylko oglądała go niewielka garstka zapaleńców, a poza tym no, nie każdy w latach siedemdziesiątych miał w domu telewizor. Także w latach siedemdziesiątych Tony Halik nie był popularny, a pojawienie się potem jego osoby w telewizji to już pana Sokołowskiego nie było na świecie. Niestety pan Morenc i pani Halina no, nie chcieli mówić przecież. No i tak po prostu Żabiny zapomniały o, o, o Tony Haliku.
No, ja będę o Tony'ego Halika zawsze pamiętał jako człowieka, który, jako podróżnika, jako Tego, który przekazywał ciekawe informacje w ciekawy sposób. No, nie został wykorzystany i nie zostaje wykorzystany w tym czasie przez tutaj chociażby same Żabiny, nie? Do, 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 do tego, żeby, żeby popromować całą miejscowość. Nikt już teraz nie, nie powie, że tak, że, że było faktycznie taka albo tak. Ktoś robi błędy, czasami się wybacza, czy z reguły się wybacza, ale Żabiny promowane nazwiskiem Halika powinny być cały czas.
Staram się usprawiedliwić Halika i myślę, że tutaj przykrywał taką pierzyną te niedoskonałości. Tylko ta pierzynka była bardzo, bardzo kolorowa. Mógł przykryć, jeżeli już nie chciał, to zwykłą taką pierzynką białą, a on <laughs> używał bardzo, bardzo kolorowej i wesołej. Ale jedno jest pewne, Tony Halik zasługuje na uznanie, szacunek. Z tymi sprostowaniami, które, które już wiemy o tym, co tam Tony Halik pokręci, jeżeli chodzi o swoją biografię, ale przyjmując go właśnie takim, jak w książce Tu byłem, to Tony Halik jest do, jak gdyby do promocji. Tak? Przede wszystkim jeżeli chodzi o, o pasję, które Tony Halik miał. Nie potrzebował do tego ani gruntownego wykształcenia, ani żadnych, żadnego kapitału, ani wsparcia żadnych osób trzecich, żeby właśnie być tu, gdzie jest. Po prostu wszystko to, co miał, co osiągnął, czego dokonał, zrobił dzięki własnemu uporowi, konsekwencji w dążeniu do celu i tym właśnie takim właśnie charakterem. Być może ten charakter kształtował się w Żabinach, być może wtedy, kiedy musiał zająć się jako młody człowiek całością tego gospodarstwa i prowadzić je i tak, żeby ono właśnie funkcjonowało. Można żyć i przekazywać swoje pasje. Myślę, że z tego powodu Tony Halik powinien być idolem dla, dla młodych pokoleń.
Po co się podróżuje?
No, że można sobie pozwiedzać różne kraje i... Na przykład, nie wiem, ty by wystąpiłaś i na przykład byś mogła opowiedzieć komuś i by ktoś już wiedział, co się znajduje w Azji.
Jaki jest świat?
No, tak jakby to powiedzieć, taki jest wielki, taki ciekawy. No.